Sprawa wydaje się prosta, ale jednak sprawia trudności. Mamy radio ze starter kita. Nie patrzymy na to, że to jest czarne i ma antenkę. To jest wciąż LiteRadio. No i kupiliście sobie coś z Happy Model. Czy to Moblite'a, czy to Cruxa. No i nie działa. Miało działać, a nie działa. Albo jestem głupi, albo to jest zepsute. Nie jest zepsute. A tego się można nauczyć. Jedziemy. Pierwsza rzecz, którą trzeba zrobić, to upewnienie się, że tutaj są te same protokoły komunikacji. Tu jest radio działające na FrSky i dron tak samo, FrSky, tyle że tu są jeszcze różne wersje. Upraszczając, mamy albo D8, albo D16, albo D16 LBT, czyli europejskie. Ustawimy sobie tu i tu to samo, czyli D8. Jak ustawić LiteRadio już pokazywałem. Należy wcisnąć przycisk Bind i jednocześnie włącznik i liczyć, ile razy mignie dioda przed włączeniem. Tu mam ściągawkę. Jedno mignięcie D16 FCC, dwa mignięcia D16 LBT, trzy mignięcia D8. Uwaga, wciskam i liczę. Raz, dwa, trzy. Trzy czerwone. D8. I to zapamiętajmy. Teraz sprawdzę, jak ustawiony jest Moblite. To może być Moblite, może być Crux, może być Mobula 6, 7, może być Larva, może być jeszcze milion innych dronów. Jeśli ma odbiornik wbudowany all-in-one, tak jak ten tutaj, czyli nie ma nic zewnętrznego, metoda jest taka sama. Podłączam do komputera i odpalam aplikację Betaflight Configurator. Tu już widzimy, że mamy odczyt żyroskopu, czyli przechylenie drona przechyla obrazkiem. Wchodzę w zakładkę Configuration, konfiguracja i patrzę na odbiornik SPIRX FrSky podkreślnik X, czyli to jest protokół D16. Jeśli chcemy przełączyć w D8, tak jak teraz mamy ustawione radio, musimy wybrać FrSky D. Save and Reboot. W tym momencie mamy obydwa urządzenia w tym samym protokole. D8. I teraz chcę je połączyć. Tutaj na płycie głównej jest przycisk Bind, który można wcisnąć. Jak nie wiesz, który to wszystko jest w instrukcji dołączonej do tego drona w pudełku. Ale się ściemniło. Ale ja to zrobię inaczej. Skoro dron i tak jest podpięty pod komputer, wchodzę w CLI Wpisuję FR tabulator FrSky podkreślnik bind i Enter. I w tym momencie dron powinien przejść w tryb bindowania. No to radio. Drążek w dół, odwracam i szukam czegoś, czym mogę wcisnąć przycisk bind. Nie, klucz. Skończyło migać. Przechodzę więc w zakładkę receiver, czyli odbiornik, i patrzę, czy jest reakcja na ruch drążkami. No pięknie, jest. Znaczy to, że mamy już połączone. I teraz co się może jeszcze wydarzyć? W przypadku FrSky, czy D8, czy D16, Channel Map musi być ustawiony na AETR 1234, czyli tym drążkiem mamy throttle, czyli gaz. Obracając lewo, prawo, obracamy drona w tej osi, w płaszczyźnie, w osi yaw. No i pitch, czyli pochylenie przód, tył i roll, obrót w lewo, w prawo. Jeśli na przykład z jakiegoś powodu będziecie mieli taki channel map, teraz dron nie wystartuje, to znaczy on jest połączony i pokażę Wam, co się stanie. Mimo że wszystko jest przygotowane, drążek pochylony jest w dół, próbując uzbroić drona, on wyświetla napis throttle. Throttle znaczy, że drążek odpowiedzialny za przepustnicę, za throttle, nie jest w pozycji 0. My myślimy, że jest, ale tak naprawdę w tym momencie to nie jest przepustnica. Więc ponownie podpinam pod komputer i channel map zmieniam na właściwy dla FrSky. Receiver, channel map FrSky, czyli AETR 1, 2, 3, 4, save. Co jeszcze musicie o tym wiedzieć, to że dron, jak coś mu nie odpowiada, to on napisze. Jeśli będzie leżał do góry nogami, też na ekranie pojawi się błąd przy próbie odpalenia. Jeśli będzie włączony Turtle Mode, czyli tak zwany flip after crash, on również się nie uzbroi. Czytajcie, co jest na ekranie. Ten dron wszystko Wam powie, dlaczego się nie chce uzbroić. Tak naprawdę to jest bardzo prosta operacja, 3 minuty roboty, podłączenie do aparatury, pierwszy lot.
To co? Mam nadzieję, że czegoś się nauczyliście dzisiaj. <laughs> Gumowych drzew i do następnego. Hej! Wszystko mi tu szumi. Chmury się zrobiły, ciemno jakieś, karetki jeżdżą, burza. No wszechświat chyba nie chce, żeby ten film powstał.